Cześć, tu Ola Kowal. Zapraszam Was dzisiaj na moją poranną rutynę razem z Bok Polska i zaprezentuję Wam pielęgnację oraz make-up. Zapraszam. Jak wiecie, jestem modelką, więc przez lata troszeczkę udało mi się podglądać u najlepszych um, specjalistów, makijażystów czy też właśnie kosmetologów ich sekrety. Zaczynam zawsze od y, umycia buzi. Twarz musi być czysta rano i wieczorem dbam o to. I używam do tego jeszcze. Makey Foreo. Nie będę tego robiła, bo przed chwilą to zrobiłam. Kolejnym krokiem jest tonik. Dużo toniku. Nie zapominam o serum. Lubię, kiedy skóra jest bardzo nawilżona i delikatnie świecąca. I wszystkie ruchy na buzi robię do góry. Delikatnie się przy tym masując, Szyjka też do góry. Mama uczyła mnie, że twarz kończy się na dekoldzie. Jak widzicie, mam naturalnie bardzo duże sińce pod oczami. Nie umiem sobie z nimi poradzić. Taka jest już moja natura. Ale powiem Wam, że nie znalazłam jeszcze idealnego kremu pod oczy. Ten na pewno od dołby mogę Wam polecić. Kolejna rzecz to jest krem nawilżający na buzie. I nie żałuję kremu. Nie będę czytać nazw, bo będziecie się śmiały ze mnie. Nie wiem, jak to wypowiada tu jeszcze mamy krem na buzi. Lubią przemasować się rollerem, i też pamiętam, żeby ten ruch szedł do góry. Codziennie używam również kremu z SPF-em. Ktoś mi kiedyś powiedział, że również przez takie zimowe chmury niedobre promienie słoneczne przechodzą i chcą zniszczyć naszą skórę, więc im na to nie pozwalam. Przechodzimy do makijażu łączę krem BB razem z primerem. Wszystko mieszam. Więc tutaj przechodzimy do powa poważnego działania i będę modliła się o to, żeby dobrze wyszło. Czyli tak robię każdego ranka. I znowu używam Beauty Blendera. On ma dosyć taką gęstą konsystencję, więc też nie warto przesadzić. No i co ciekawego? A najważniejsze jest to, żeby tak naprawdę nie przyjmować się tym, jak to ostatecznie wyjdzie, tylko cieszyć się całym procesem, w którym tworzymy ten make-up, bo raz wiecie lepiej, raz wiecie gorzej. Taka jest moja dewiza. Jak widzimy, cera jest bardzo świetlista. Lubię to, że jest świetlista, ale nie lubię tego, że świeci się nadmiernie tutaj w strefie T. Puder transparentny. No i tu Was nie zaskoczę. Dodaję również puder transparentny. Pod oczami, żeby się nie zbierało w zagłębieniach. Jak widzicie, bardzo zależy mi na tym, żeby ta buzia była bardzo naturalna. Możliwe, że nadużywam różu, ale jakby, czemu nie? I używam ten róż tutaj na wysokości oka i przeciągam go. Dodaję też róż na oczy, na powieki bardzo dużo tutaj. Przechodzimy do kolejnego e, dramatycznego miejsca na no, mojej twarzy, w którym są brwi. Dopełniam małymi włoskami. Ciach, ciach, ciach. Dobrze. Piękna brew. Widzimy ją. Używam tutaj kredki Benefit, która idealnie pasuje do moich brwi. Przynajmniej tak mi się wydaje. Fiksuję teraz włoski brwi z z Anastazji. I przyciągam je do góry. Lubię, kiedy są takie nastroszone. Przechodzimy odrobinę do bronzera, którego ogólnie nie używam za wiele. Bronzer. Ale teraz jestem taka blada, że dodam sobie troszkę koloru tutaj pod różem. Zobaczcie jaki przepiękny, przepiękny highlighter mam. Czy widzicie ten kolor? Biorę takim małym pędzelkiem. Też nie wiem, czy to jest poprawne, ale na mojej twarzy wygląda to super. I na kość, policzko. Wyszczuplam teraz nos. Odrobinę highlightera na taki mały pędzelek i robię to dalej nad ustami. Kolejny mój sposób. Który też wymyśliłam sama i nie podpatrzyłam mu nikogo, to biorę sobie brązową kredkę i dosłownie w kąciku wyciągam tą kredką takiego tutaj kociego e, kocie, kociego pazura. <grywia> wyciągam taką kreskę w górę. Przechodzimy do cieni. Mam tutaj paletkę Sky Cosmetics. Jest to taki piękny kolor, który nazywa się 95 Vibe, i nałożę go odrobinę na dolną powiekę. A teraz mój ulubiony tusz, który używam od lat. Przechodzimy do ust. I tutaj mam moją magiczną różdżkę. Yy, yy. Poza linię. Robię to bardzo często i bardzo wiele osób się mnie pyta, na przykład, czy robiłam sobie usta, a ja po prostu sobie je obrysowałam. Kiedy mamy już gąbeczką obrysowane usta, teraz je obrysowuję. Zrobię teraz piegi. Oczywiście zrobię ich kilka na nosie. Biorę sobie taką kredkę, która chyba jest do, tak, do brwi. Ale oczywiście się tym nie przejmujemy. I robimy tutaj piegi. Moja siostra ma dużo piegów, a ja nawet pół piega nie mam. To by nie było dziwne, że używam dwóch różnych perfum jednocześnie, ale y, może delikatnie dziwne jest to, że używam jednego zapachu na jedną stronę ciała, a drugiego zapachu na drugą stronę ciała. I tak zapachem męskim podkreślam moją męskość, a zapachem damskim podkreślam moją kobiecość. Tak więc skończyłam. Teraz jeszcze zarzucę włosem. Fruzurę przygotowałam sobie już wcześniej, zakręciłam włosy airwrapem, więc dziękuję Wam bardzo za to, że wysłuchaliście mojego beauty routine i do zobaczenia.